Uwielbiam ten dreszczyk emocji raptem na parę minut przed rozpoczęciem spotkania. Mam nadzieję, że dzisiejszy mecz wbije nas wszystkich w fotele. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Drużyna Jagiellonii Białystok mierzy się z Hiszpanią.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
A oto skład, w jakim mecz rozpocznie drużyna Jagiellonii.
Drużyna przystępuje do meczu w ustawieniu 4-5-1 z ofensywnie nastawionym środkiem pola. Kluczem do wygrania meczu ma być dominacja właśnie w tej strefie.
Zobaczmy, jak wygląda wyjściowa jedenastka Hiszpanii. W bramce Unai Simon, Pedri oraz Fabian Ruiz zagrają na środku pomocy. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik.
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Młodsi kibice mogą tego nie pamiętać, ale o Hiszpanii długo mówiło się, że grają jak nigdy, a przegrywają jak zawsze. Trudno uwierzyć, ale przez całe dekady wirtuozi z Półwyspu zamieniali się w kadrze w bezproduktywnych wyrobników.
Wszystko odmieniło Euro w 2008 roku, które zapoczątkowało złotą erę Hiszpanii, zgarniającą kolejne najważniejsze trofea przez następnych kilka lat.
Groźnie, Hiszpanie nacierają nomen omen z furią. Teraz jest niepilnowany. Wow! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji 1 na 1.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
No, można było na pewno uderzyć lepiej.
Nie najlepszy był ten strzał głową.
Jesus Imaz. Wypieszczone podanie. Odbiór czysty, nie ma faulu. Może im dać prowadzenie. Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego.
Pedro Porro.
Liebe Fernsehzuschauer, bitte beachten Sie, dass heute an diesem Ihren
Zbyt łatwo oddana piłka. Oj, za chwilę możemy zobaczyć czerwień. Przepisy są w takich przypadkach jasne. Tak, chyba trudno dziwić się tej decyzji. Sędzia musi w takiej sytuacji sięgnąć po czerwony kartonik.
To byłaby setka, gdyby nie ten faul, pewnie mielibyśmy bramkę, oczywista czerwona kartka.
Dobre, przemyślane zagranie. Okazja na prowadzenie. Nie do wiary, Jagiellonia nie wyszła na prowadzenie.
No i wciąż mamy bezbramkowy remis.
I już skupia uwagę rywala na sobie. Zubimendi. Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Świetna piłka, teraz tylko to wykorzystać. Zagrożenie nie minęło. Obija bramkę, ale piłka ciągle w grze. Aj! Miała być z tego bramkowa sytuacja, a wyszła, jak Państwo widzicie, strata piłki.
Popatrzmy, muszą to strzelić.
I teraz wyłapuje ten strzał bez większych problemów.
No niestety, to wykończenie pozostawiało wiele do życzenia. Można było się zachować znacznie lepiej w tak dogodnej sytuacji.
Pressing się opłacił, odzyskują piłkę niedaleko bramki drużyny przeciwnej. Drużyny mają teraz problemy z uspokojeniem gry. Za szybko pozbywają się piłki. Uwaga, może być gorąco. Tak jest! Piękna robota!
No i widzimy, że ich dotychczasowa gra się opłaciła. Grają dobrze, dominują, a teraz zdobywają bramkę. Ach, radość na twarzy trenera świadczy o tym, jak wiele pracy i serca wkłada w tę drużynę. Na pewno cieszy się z tego prowadzenia.
Wznawiamy więc grę po pierwszej bramce w tym spotkaniu. Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję drużyny przeciwnej. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Uwaga! Może strzelać! Ależ było groźnie! Doskonałe wyczucie czasu. Interwencja w idealnym momencie. Udaje się zażegnać niebezpieczeństwo.
Niewiarygodne. Widziałem już piłkę w siatce oczami wyobraźni. Wyśmienita obrona.
Świetnie teraz to rozprowadzają. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Idzie do środka. Nieźle to wykombinował. Jagiellonia już z dwubramkową przewagą. Układa im się ten mecz. Gramy od środka, jest 2-0. Oyarzabal. Strzał! Świetnie zablokowany strzał. Posyła piłkę pod bramkę. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. O, to był dobry wybór. I strzela! Łatwo sobie poradził z tym uderzeniem, ale piłka szła prosto w niego.
Dobrze się tutaj ustawił, jednak ten strzał zupełnie nieudany, nie musiał się wysilać.
Ruszamy z drugą połową. Zaczęła Jaga, która ma solidną zaliczkę. Out dla reprezentacji Hiszpanii. Bardzo dobre to zagranie. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. I jak to rozegra? Tu wciąż jest groźnie. Niebezpiecznie! Widać cierpliwość w tym ataku. Co nagle to po diable. Wrzutka w pole karne. Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Neu dabei die Nummer 16, Rodrigo.
Marc Cucurella. Ładnie rozwija się ta akcja. Spróbują stworzyć groźną sytuację. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dalej jest ciekawie. Wyszli z kontrą jak ta lala.
Wechsel bei Spanien.
W oczach bramkarza było widać przerażenie.
I naprawdę niewiele zabrakło, byśmy mieli tu bramkę.
Die Nummer 21, Miguel Oyarzabal. Neu im Spiel, die Nummer 7, Alvaro Morata.
Nico Williams. Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Bardzo dobra interwencja. Odzyskuje piłkę, zażegnuje niebezpieczeństwo.
Przejmują piłkę i może pójść kontra.
Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Uwaga, piłka za plecy obrońców. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Teraz może być groźnie. Dobra teraz obrona bramkarza.
Wechsel bei Spanien.
No cóż, nie pokazuje dziś pełni możliwości.
Vom Feld gegangen, die Nummer 3, Fabian.
Można zrozumieć tę zmianę.
Neu auf dem Feld, die Nummer 15, Alejandro Grimaldo.
Jagiellonia traci piłkę. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Uwaga, ma szansę! I kolejny raz trafiają do siatki. Mimo wyraźnego prowadzenia grają do końca.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Na szczęście dla przegrywającej strony zbliżamy się już do końca tego jednostronnego spotkania.
Przed nami ostatnie 5 minut regulaminowego czasu gry. Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Niestety dla nich akcja przerwana. Chorągiewka w górze. Mamy spalonego.
Niezłe zagranie, ale żeby zakończyło się powodzeniem, należało szybciej wracać z offside'u. Tym razem się nie uda.
2 minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Pedri! Teraz ratuje przed stratą gola. Koniec meczu i mamy co tutaj dużo ukrywać niespodziankę. Hiszpanie przegrywają.